No hejka widzowie, w dzisiejszym filmie jesteśmy w Farming Simulator dziewiętnaście. Zaczynamy widzowie od sprzedaży jaj od kur. Już się nauczyłem, jak to robić. Dwie paki już sprzedałem. To jest prosta w sumie robota. Podjeżdżam pick-upem. Tutaj mam już kolejne palety. X rozłóż maszynę. Sprzedam dzisiaj je wszystkie. Bo po pierwsze ja wtedy podjechałem widzowie do złego silosu. Zaraz wam pokażę, gdzie to z tymi jajkami trzeba pojechać. Zaraz się tu zrobi miejsce na nowe jajka. Ładnie. No dobra, niech będzie tak. A niestety szybciej tego widzowie nie mogę spakować, trzeba tak pojedynczo. Okej. I biorę ostatnie. Siadam. X, L pasy. Jedziemy. E, już dawno tak pusto tu nie było. Ale zaraz znów kury zrobił kolejne nowe jajka. Spokojnie przy roz-, sprzedaży nie będę musiał yy, tak rozpakować po kolei. Bercik, chcę, żebym cię przejechał, czy czujesz jajko? Bo przy sprzedaży po prostu same się wyładują. Tylko no muszę tam widzowie po prostu dojechać. To nie jest niedaleko. Potem będę kosił pszenicę i ścinał drzewo. I to będzie na dzisiaj tyle. Zawsze to coś, widzowie. Bo ostatnio tylko nie sprzedałem ani, ani jednego jajka. A nie po to mi kury znoszą, by się leżały i zepsuły. Tylko żebym mógł zarabiać.
Dobra, już tutaj dojeżdżamy. Okej. Dobra. Tutaj. Zaraz się zdziwicie, jak to magicznie się sprzedadzą te jajeczka. Tutaj. Kręcamy. No i zjeżdżamy tutaj. N odpinamy. A, zawsze sobie źle zajadę. Oto jest tutaj. I patrzcie, mam trzy, cztery, pięć pak. I zaraz nie będę miał. O, widzicie? Przychód ze zbiorów i znikły nagle. No. Więc tak się sprzedaje na port południowo-wschodnim. No. Więc tak prosto jest ta sprzedaż, ja się tyle z nim męczyłem. Myślałem, to jest trudne, a to tylko tak trzeba. Więc teraz zabieram się za koszenie. A nie, to chyba nie pszenica, zaraz przypomnę. To ja żem to zasiał. Znów. Dobra, tą samą drogą wrócę. Żeby było jak najszybciej. Dobra. Okej. Mieli szczeknął. Nie wiem na co. Na coś szczeknął. No więc na tym polega sprzedaż jaj. Czekamy na następną. Okej. Dobra. Cofiemy, parkujemy maszynę. Dobra. Idę do czarnego kombajnu. No więc dziwnie, że tu nie ma palen, no ale w końcu by musiał nastać ten moment. Co nie kreweczki? No.
Tutaj już zacząłem też bronować, bo to duże pole to jest pole numer osiemnaście. A też chcę kosić, żeby mi to nie uschło. Znaczy to mi nie uschnie, no ale żeby też nie za długo było nie koszone. Ideal Fiend osiem T. Co ja koszę? Owies, owies. No to kosimy. Już całe skoszę. V opuszczamy. B włączamy. W do przodu kosimy. Okej. Jak skoszę, to wysypię to dla świń, bo im też trzeba dawać jeść. No i zobaczymy, jak to się rozwiedzie to moje gospodarstwo. No. Jakoś powoli wszystkiego się da się nauczyć, widzowie. No, tak się mieli. Tutaj jest prawie cały zapełniony owies. No dobra. Przynajmniej coś posprzedawałem, pokazałem, pokosiłem. Żeby nie była brudna ta gospodarka. Dobra, sześćdziesiąt cztery procent mam tej, tego owiesu, owsu. Dopiero jak będzie sto procent, to będę musiał go wysypać na naczepy i wysypać świniom dla świń. Po prostu. Komentarz jest już brudny, ale pracuje w polu. To co się mu dziwić, nie będzie czysty. Dobra. Okej, czekajcie. Okej, już jestem. No i kosimy. Owies, dobra. Okej. Pepe, ptaki sobie jedzą, no to niech sobie jedzą. No. Jeszcze jeden pas skoszę. Jeden po... Znaczy, bronowanie zostawię na koniec, bo chcę mieć z głowy drzewo, widzowie. Bo tak chcę. No. A dla odmiany yy, zrąbię drzewo trochę dalej, żeby było bliżej serpentyn. Bo ja tego no nienawidzę, no ale w poprzednim filmie tego nie było. To w tym filmie musi być. A potem w następnym filmie nie będzie i tak na zmianę. To zrobię, a na końcu do Bercika pójdę. Dobra, jeszcze jeden pasek i będę wysypywał.
Dobra. Okej. Dobra. V opuść. B włącz. Ostatni pasek wreszcie. I potem zasieję. O, trawę mogę zasiać. I będę miał pod dostatkiem dla krów. Następne to będzie trawa właśnie. I już. Traktor czeka pewnie z niecierpliwością, ale chcę jeszcze chwilkę poczeka, bo będę teraz robił tu niechcianą robotę, czyli drzewo. No dobra, będę miał z głowy, nie będę musiał o tym myśleć przez najbliższy czas. Bo patrzyłem na ostatni film i nie było wtedy, no to wiadomo, dzisiaj. Dobra. No, pole osiemnaście już skoszone, tylko trzeba będzie to zbronować i potem zasiać trawę. No dobra. Już dojeżdżam do końca i koniec żmudnej roboty będzie. Okay. O, podnieś. B wyłącz. Okay. I podjedź pod naczepę. Dobra, no to podjeżdżamy zaraz. Okej. Parim, parim, parim. O, wystaw rurę. Dobra. O, sobie mogę sam tutaj podjechać. O, ale przy okazji nie zahaczaj. Ale wyładuję pewnie całą, no chyba że za mała jest to naczepa. No takie. E, za mała przyczepa. Naczepa. Ale dobra. Połowę wysypałem. To mogę iść po traktor i wysypać świniom. Ostatnio skończyłem na niebieskim traktorze, to teraz czerw. Dobra. Jedziemy.
Zmieniłem miejsce Bercikowi, stąd zaraz wam pokażę. Okay. Ła, ja bym o silo zahaczył. Dobra, Q przypnij. Czy w ogóle zobaczę, czy świnie jedzą pszenicę, ale chyba jedzą. Mam taką nadzieję. Jak nie jedzą, to nie dostaną. I już. Tutaj wodę w sumie mają, to tutaj nie. Tylko pewnie o tutaj. A nie jedzą, one jedzą owies. A, no racja. Bo ja tutaj im wsypywałem ostatnio z tej paszy. No to oni tego niestety nie jedzą. O i widzicie, już mam nową, nowe jajko. No to co? Kurom to dosypię. Albo dobra, nie będę marnował czasu. Skoro świnie nie chcą w sumie, bo to ja im coś tam dosypałem. Paszę chyba. Więc jadą zrąbać drzewo. Więc żeby już o tym nie myśleć. Tutaj też rąbałem, ale dzisiaj nie tu. To mogę, mogę, dobra. Dzisiaj będzie tutaj. Okej. Jeszcze kupujemy piłę łań, łańcuchową, chyba to się tak... Piły łańcuchowe. Dla odmiany wezmę czerwoną. No i dobra. Tniemy. Okej, jak najniżej. I leć drzewo. Aleś poleciał, bo się oparłeś. Dobra, to ucinamy gałęzie. Dobra. Nieco ja to tak zrobię, że... Żeby to mi się to przewróciło. O. I przewracaj się. A, powiedzmy. Dobra.
Ucinamy. Bo wiecie co, widzowie? Ja to wezmę i sobie już zabiorę. Czekajcie, o. Które jest to moje drzewo? O. I sobie je wezmę i tutaj je wytnę. Muszę dobre drzewo wziąć. Ani, cicho bądź. To dzisiaj przez wszystkie moje filmy szczekasz. Okej. Okay. Jeszcze podjadę. Up. O, dobra. Przewróciłem. No co? Okej. Podnosimy. Ło, ale będzie ucinanie gałęzi. Up. Okej. Zniżamy. Up. Okej. A, dobra, zdążyłem złapać. O. No. Tutaj. I sieć. Dobra, jest drzewo przypięte. Teraz trzeba go ładnie wy-, o, obcinać. I jechać na serpentyny. Dobra. Więc już tutaj robimy. Najcięższa robota za mną. Okej.
Hop. Hop. Tutaj. Dobra. To mamy. Jeszcze trzeba tylko to wziąć. Czekajcie, jeszcze tutaj. Hop. O, to tak brzydko wystaje. Rozkładamy maszynę ponownie. No ja nie mogę, jeszcze jedna gałąź. Ale dobra. Okej. Zapisuję grę. Bierę ten pnień. Opuszczam. Op. Podniosę. Okej. Dobra. Przypinamy pasami. I ruszamy w drugim. Okej. Muszę patrzeć, żeby nie zgubić czasem jakiegoś drzewa. Dobra. Okej. O, nawet sprawnie mi to widzowie poszło. Dobra. O, troszkę zahaczyłem o niego. <laughs> Dobra. Okej. No to jedziemy.
No bo cóż poradzisz. Znowu zahaczyłem o samochód. No dobra. Już nie będę zahaczał o samochodu, bo już ich nie będzie. Bo ja spadam na serpentyny. Dobra. Okej. Piętnasta jeden jest. Dobra. Pierwszy zakręt. Żeby się tylko nie wyglebić, bo to byłaby masakra. Raz się wyglebiłem kiedyś tutaj. Zaraz windę możecie widzowie usłyszeć. No, nie przeszkadza mi to. Dobra. Kolejny zakręt. I zaraz wjedziemy już do tartaku. Dobra. Kolejny zakręt przedostatni. U, ale nie, nie żeby z glebą. Bo tego mi nie trzeba. Dobra, i jeszcze jeden zakręcik będzie. I skręcamy w prawo. No właśnie, słyszycie windę. Dobra, i zaraz będziemy jeszcze zjeżdżać ze serpentyn. Dobra, i już tutaj będę sprzedawał drewno. Tak, i sprzedawałem y, jajka na początku filmu. Tak teraz sprzedaję drewno po prostu. Dobra, już dojechałem. Odpinam z pasów. Jeszcze muszę dociąć jeden, jedną gałązkę, bo mi tak wystaje. Wiem, że nie ma dostępu, no ale muszę uciąć jedną. Dobra, uciąłem gałązkę, więc R sprzedam plus jeden przecinek sto trzydzieści euro. Sprzedane drona, czyli jeden i pewnie sto trzydzieści groszy albo coś w tym stylu. Dobra, ta najcięższa rzecz zrobiona. Jadę jeszcze nakarmić Bercika. Koszenia trawy nie będzie. No i jak nakarmię Bercika, no to wtedy widzowie mniej więcej wszystko będzie. A, koń jeszcze widzowie, konik, no. Więc Bercik i konik i tyle. No więc jeden serpentyn. Okej. Eni szczeka jak szalony. Ale co ja poradzę? Dobra. Okej.
Dobra, zaraz będzie most. Dobra. Okej, w grze jest szesnasta. Dobra. Trochę dzisiaj pieniędzy zarobiłem na jajkach i na drewnie. Okej. Jechałem ze serpentyn. Dobra. I już do... A niech będzie pierwszy koń. Bo to też troszkę mi z tym zejdzie. Zawsze na filmie jest najszybciej z Bercikiem. No ale tak już jest. No dobra. Okej. Wracam do domu. Dobra. Jak najszybciej tutaj też muszę uważać. Dobra. Okej. I wyprzedzamy gościa. Bo nie będę się za nim wlec. Okej. Tutaj ścina... Nie, nie tu. O, tutaj ścinałem drzewo. Dobra. O, tu właśnie. Bo chciałem tak widzowie dla odmiany po prostu. No to dzisiaj nowy konik widzowie, nowe imiona, trzeba będzie się zapoznać. Dobra. Parkujemy. Wreszcie to zrobiono. Tak mi się nie chciało, no ale dobra. Okej, kierunek wyłączam, to wyłączam. I włączam do akcji kunika. Zobaczymy, jaki to dziś Bonnie. Nie. Flash. Nie. Leonardo chyba nie. Lad. Ra Ra Racer. Gulliver. A ten? Harley. No to koń. A jeszcze Uther. Slash, gdzie jestem, co ja chciałem? Leo. Koń. Koń. Leonardo. F jeden wyłącz. Na dach, bo już dwudziesta siódma minuta, widzowie. No gdyby nie to drzewo, to bym szybciej skończył. Dobra, i... No oczywiście, po co za pierwszym razem, co nie? Leonardo.
Leonardo da Vinci. No. Tym razem nie przeskoczyłeś mi dachu. Dobra. Muszę zrobić eksperyment, czy mi Leonardo przeskoczy do szopy. Ach, prawie. Dobra, nazad do stajni i do Bercika Leonardo muszę. Dobra, taki strój. Prrr. Koń Leonardo jeździ z powrotem stajni. Dobra, więc lecę do Bercika. Nakarmię i na tym, widzowie, zakończymy ten półgodz- półgodzinny farming. No tutaj mieszka Bercik, zmieniłem mu nową miejscówkę, żeby mi na dach nie wchodził. R napełni miskę, F światło. No więc na tym zakończymy film. Więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz. Więc hej i hej, Bercik. Nara.